Dzień dobry, Tomek Kutura, polygamia.pl, jest ze mną Patryk Fiałkowski.
Cześć i czołem.
A to gra Screamride, w którą jakiś czas grałeś.
Tak, grałem w nią jakąś godzinę. Co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że gra składa się właściwie z trzech mniejszych gier, tak naprawdę, bo są trzy tryby i one wszystkie są zupełnie różne. W jednej jeździmy kolejką górską. Musimy wykręcać jak najfajniejsze wyniki, czyli jeździć tylko na dwóch kółkach, albo używać dużo przyspieszenia, znaczy ze skoczni jakieś efektowne wykonywać tematy. Drugi tryb to niszczenie budynków w rodzaju na przykład, no mi od razu się to skojarzyło z Angry Birds, gdzie mamy różne typy pocisków, wybieramy siłę i kąt uderzenia.
A jak to się ma do kolejki górskiej?
Bo to generalnie cała fabuła tej gry opiera się na tym, że to jest taki park rozrywki oparty na wywoływaniu adrenaliny, na jak najbardziej ekstremalnych rzeczach i te pociski to tak naprawdę ludzie zamknięci w takiej kuli. I jakby no im nic się w tej kuli nie dzieje, ale lecą i niszczą jakieś stare tam budynki, których już ten park jakby nie potrzebuje.
Okej, a co robimy w trzecim trybie?
Trzeci tryb już jest bardziej dla twórców, takich ludzi, którzy mają jakąś żyłkę kreatora. I tutaj musimy kończyć jakby trasy kolejek. Mamy jakieś luki na torze i musimy wstawiać nasze pomysły, jakby, nie wiem, pętle, właśnie też przyspieszenia w następnych tych i jakby tor musi być stabilny, potem jest próbna jazda i ludzie nie mogą wypaść z tego toru, no i jednocześnie musi być jak najbardziej ekscytujący.
Dobrze, to włączmy tryb numer 1, ten niebieski, a ty mi powiedz, to jest coś takiego jak...
Też gra dzieli się właśnie w trybie kariery na jakieś 6 światów, no i każdy to tam jakieś kilka torów z każdego trybu.
I odblokowałeś już 4 w godzinę?
Tak, no to bardzo szybko idzie. Gra nie jest, wydaje mi się, długa. No też to jest taka gra, w której bardzo ważne jest wykręcanie wyników po prostu. Masz różne kryteria, możesz zaliczyć na ileś tam gwiazdek.
Rozumiem. A czy to jest coś takiego jak theme park? Czy przesadzam?
No właśnie niestety nie. Ja się bardzo podekscytowałem za pierwszym razem, jak usłyszałem o tej grze, bo myślałem, że wrócę do czasów dzieciństwa. No nie budujemy właściwie parku rozrywki. Wszystko się sprowadza do tych kolejek, do jej sterowania nimi i tworzenia torów, to owszem. No i do tego trybu z burzeniem budynków, ale nie ma tak, że no, tworzy się prawdziwy park rozrywki.
A co się robi w trybie piaskownica?
Właśnie jest tryb piaskownica. W trybie piaskownica tworzy się levele do tych wszystkich trzech trybów.
Aha.
Jest taka incepcja trochę, bo tworzysz tor do stworzenia właściwie. W sensie do tego trzeciego trybu, gdzie zostawiasz luki dla kogoś, żeby na przykład stworzył, prawda?
Okej, no to zobaczmy, na czym polega ten niebieski tryb, czyli już się pogubiłem w tym wszystkim, ale to jest chyba ten, w którym trzeba jeździć.
Jeździć, tak. Tutaj się jeździ. Trzeba zbierać Zaraz.
Ojej, ale aha, bo ty jesteś takimi, żeby było bezkrwawo, to jesteś manekinami. Czy to są ludzie?
Nie, to są ludzie.
A, to są. A to dlaczego mają takie ubranka jak manekiny na testach samochodów?
Pewnie dla bezpieczeństwa.
Na pewno takie stroje na pewno im pomagają.
Jest dużo elementów takich też właśnie zręcznościowych, na przykład tutaj, jak jest się na niebieskim, to zbiera się turbo, trzeba w odpowiednim momencie wcisnąć X, żeby to turbo nam się zatwierdziło.
Ale ja jednego nie rozumiem. Kolejka jedzie sama, to co ty tu robisz?
No ja właśnie teoretycznie nie jedzie sama, bo ja nią niby jakby steruję. Ja wciskam gaz i ja mogę lawirować nią na boki, mogę używać przyspieszenia i muszę uważać, żeby jej nie wykoleić. No właśnie.
Aha, i że to niby takie efektowne, że oni się tak przewracają.
Na przykład.
Dobrze.
Tutaj musimy z odpowiednim przyspieszeniem na przykład się tutaj dostać i wylądujemy bezpiecznie. Tak trzeba czasem wyhamować, no bo ze względu bezpieczeństwa
Jaka ta muzyka leci w tle, taka wiesz.
jest przebojowo.
Powiem ci, że nie wygląda to zbyt ekscytująco. Czy ty się ekscytujesz?
Fajnie, nie, jest, wbrew pozorom jest fajnie. Jakby nie jest to nic wielkiego, nie można mieć za dużych oczekiwań, wydaje mi się, ale jak najbardziej i wciąga, i przyjemnie się pokonuje te koleje.
Dobra, to daj mi spróbować. Czekaj, masz mikrofon.
Dobra.
Co ja mam robić?
Wciskasz prawy trigger do gazu, a wciśnij A szybko. Trzymaj, to jest turbo. A nie masz, będzie klapa. W każdym razie <laughs> prawy trigger trzymasz, żeby przyspieszać.
To ostatnio na 3DS-ie grałem.
Znaczy, żeby w ogóle jechać, a wciskasz, żeby używać turbo. Jak nie masz turbo, to nie użyjesz, a turbo zbierasz na tych niebieskich torach. Zaraz ci pokażę. To jest właśnie, i jak będzie przy końcu, to X wciśnij. Za późno.
Tutaj. X czy A?
X.
X. Czyli wcześniej A.
Tak. No bo to tak. A, żeby użyć turbo, ale żeby zdobyć turbo, wciskasz X na niebieskim torze, tylko że musisz pod koniec, więc to trzeba jakby wyczuć czasowo.
Aha, okej.
Nie wiem, czy dobrze trzymam ten mikrofon, pewnie nie. Z góry przepraszamy, ale to debiut w trzymaniu mikrofonu.
Pewnie nie, musisz bliżej ust. Bliżej. Taka zasada w życiu generalnie, bliżej ust.
<laughs>
Sprawdza. Moich też, moich też.
X.
A, udało mi się. Bliżej ust. Ja nacisnąłem A.
Bo nie zebrałeś tego turbo.
Nie?
No nie. Za późno było.
Zakupię jakaś taka.
Mogliśmy wziąć pierwszy tor, jak chciałeś spróbować.
No czekaj, ostatni raz i już nie psuję takiego nagrania.
Dobrze.
O, no i teraz użyj A.
Aha, okej. Whee!
O, udało się.
Za późno.
No i dlaczego wypadłem z toru?
Jeszcze jest...
Jeszcze muszę sterować na boki, tak?
Znaczy lewym triggerem jeszcze się hamuje czasem w takich sytuacjach.
Ale na boki nie steruję. Nie, sterujesz na boki.
Tak.
Świetnie. Idealnie. Premia.
To ja ci nie będę przeszkadzał przez chwilę. Ale te tory, jak rozumiem, są bardzo krótkie i przejeżdżasz je w zasadzie kilka razy na zasadzie takiego okrążenia w grze wyścigowej.
Czasem jest tu B. Czasem są takie i one są czasem dłuższe, no a te na okrążenia są chyba z reguły krótsze. Też nie chcę się wypowiadać jak jakiś ekspert, bo wcale właśnie tak dużo nie grałem i dużo jeszcze zostało. Też no spoko jest to, że w każdym tym świecie z tych sześciu są jakieś nowe elementy do każdego trybu dodawane. Czyli na przykład tutaj były skocznie.
Nie nacisnąłeś A. Ach, dobrze, to następny tryb poprosimy. Zobaczmy coś, co kryje się w drugim trybie. Ten nie jest specjalnie ekscytujący, jak się na niego patrzy, powiem ci.
Jak się gra, to jest fajnie, mówię ci.
No jak się gra, jest całkiem okej, pod warunkiem, że wie się, kiedy się naciska X i gdzie na padzie jest X, bo to się zawsze myli. Mnie przynajmniej. Ostatnio grałem na 3DS-ie w Mario i tam są inaczej te przyciski.
Tak, ja też ostatnio grałem w tego karty, jak ona się nazywa.
Mario Kart 8, no.
I tak, to coś dziwne tam strasznie.
No dziwne, no to się tak trzeba przystawić. Za dużo konsol to też niedobrze. I to jest tryb numer 2, w którym burzysz budynki.
Tak, jest mniej dynamiczny powiedzmy, no bo się tutaj bardziej planuje, chociaż destrukcja potrafi być całkiem widowiskowa, znaczy no na tyle widowiskowa, na ile pozwala.
Ale jaki jest cel? Musisz zniszczyć jakieś zielone świnie, czy nie wiem, trafić w jakieś punkty?
To wszystko generalnie. To jest wszystko, te budynki przede wszystkim. W tych budynkach są ładunki wybuchowe, które to ułatwiają, bo potem może być jakaś reakcja łańcuchowa, wszystko wybucha, chaos. Co mnie dziwi, to jest park rozrywki, tak? I to ma być atrakcja, <laughs> ale tam chodzą ludzie <laughs> na dole.
O, chyba Amerykanie to wiesz, dziwny naród. To zobaczmy, jak to wygląda.
Tak, tutaj na początku, znaczy na samym początku ma się jeden pocisk, teraz już są dwa. Jeden jest taki odpryskowy. W pewnym momencie wciskasz i to się rozdziela na trzy.
To strzelaj, poczekam. Uwaga.
Zwiększamy moc, to jest 9 poziomów. Tutaj na razie może powiedzmy, że wyceluję w to i w takim razie szóstką uderzę zwykłym pociskiem. Wciskamy A, wtedy to wchodzi w taki slow-mo i widzimy, jak to mniej więcej poleci. Więc puszczam. O, wiedziałem zawsze.
Brawo, świetny strzał. A sterujesz kulą?
Tak, właśnie też jest spoko, że tą kulą się steruje.
Jak w życiu. Kiedy coś leci, na pewno można tym sterować.
Pewnie w domyśle w tej kuli jest też jakiś operator, nie? Który... O, już będzie lepiej.
No i miejmy nadzieję, że tam zaraz, że to nie koniec, bo ta kula tam jest, no właśnie, super uszkodzenia. Może zaraz coś wybuchnie. Albo i nie. No możemy patrzeć ile chcemy na to. Czasem ta destrukcja trwa długo, jak jest dobry strzał. Czasem jest krótsza.
Patryku, chcemy zobaczyć jakiś super dobry strzał. Musisz sobie poradzić.
Tam w oddali.
Nie mów, bo to widzę przeszkadza ci w skupieniu. To nie jest takie łatwe. Uwaga. Dajesz. To wygląda jak hantel. To może to jest gra dla kulturystów, którzy chcieliby swoimi hantlami niszczyć całe miasta. No i co?
No, za chwila, chwila, chwila. Wierzę, że to będzie o, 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 o.
Osiągnięto krytyczne uszkodzenia.
No i właśnie, odpowiedni strzał w odpowiedni punkt.
Naruszono stabilność budynku.
Czasem można te ładunki na przykład wypatrzeć, chociaż rzadko się to zdarza.
No dobra.
Budynki wykrywają rozległe uszkodzenia.
Czyli zdobywamy punkty, niszczymy faktycznie Angry Birds i to takie dosyć...
No i tak najlepiej, żebyśmy to wszystko mogli wyczyścić, prawda?
A ile masz rzutów?
Tutaj łącznie chyba było 9, ale to zależy zawsze od planszy.
No dobra, to trzeci tryb, jak już rzucisz tą kulą. Zobaczymy, czy w coś trafisz. A można trafić w sterowiec na przykład?
Nie wiem, nie próbowałem, w sensie nie przyszło mi to do głowy, nie zwracałem uwagi na ten sterowiec, a to było dobre.
Pewnie można.
Trwa eksplozja łańcuchowa.
Pewnie po to tam jest. O, dobrze, wali się. Powiem ci, że w 2001 roku by ta gra nie przeszła.
Odkryto uszkodzenie konstrukcji.
Prawda? W sensie, no...
No dobrze, ale wierzymy, że tam nie ma ludzi.
<laughs> Tak.
Okej, tryb numer 3.
Możesz rzucać, kiedy zechcesz.
A jaki ten głos tej pani jest taki strasznie creepy.
Jest bardzo creepy. Jest, no dziwny jest, szczególnie jak czasem dłuższe jakieś ma monologi tłumaczące, to tak <laughs> już mogli coś lepszego.
A włączył inny świat, żeby pokazać może jakieś inne otoczenie, bo tak to wszystko jednolite.
No akurat nie wiem, czy mam odblokowany ten ostatni tryb no, nie, właśnie. Ale możemy jeszcze potem na chwilę wrócić. Ale ta pierwsza kolejka to była już w jakimś trzecim świecie. To się różni też właśnie wizualnie. To jest bardziej takie miastowe, powiedzmy, na jakiejś wyspie zabudowanej. A inne... No co jest? Coś z padem.
A czy sprawdzałeś, czy jest na przykład dużo poziomów zrobionych przez graczy?
Nie. No, poświęciłem czas już tylko na to, żeby w ogóle sprawdzić, o co chodzi.
Pokaż, że potrafisz zbudować
Okej.
No i tak. Mamy, to jest akurat, bo wydaje mi się, że są różne. To jest akurat taki, w którym nie tyle mamy skończyć cały tor, co mamy do pewnego momentu go doprowadzić, żeby ta kolejka potem z tego toru mogła fajnie wystrzelić i uderzyć właśnie w tamte budynki. Więc
Nie wygląda to na zbyt skomplikowane. Czy...
no nie, potrafi. Zaraz włączymy jeszcze na chwilę, bo to będzie szybkie. Zaraz włączymy jeszcze inne.
A, czyli budujemy wyskocznię.
Tak. W gruncie rzeczy tak. No i dobra, no już żeby nie...
A rozumiem, że ten punkt to pokazuje miejsce...
Którego możemy budować.
Krytyczne zniszczenia. Wykryto znaczne uszkodzenie.
Dobrze sobie poradziłeś. Co prawda nie wiem, kto tak buduje dom na takim czymś, ale podziwiam inwencję. Naprawdę, Ameryka wspaniały kraj.
Twórcy Screamride. Bo to jest generalnie Screamride, to jest chyba cały ten park rozrywki, no. Znaczy park. Trudno to nazwać jednym parkiem, tylko bardziej inicjatywą jakąś taką.
Spore koszty muszą mieć.
<laughs> No, zdecydowanie.
I ty dostałeś jakieś punkty też za zniszczenia, czy tym razem nie?
Tak, czy na pewno chcę coś.
Prosimy pasażerów o spokojną.
Tutaj będzie chyba podsumowanie teraz. No.
Test zaliczony.
To jest wszystko zawsze też szczegółowo, jakby gdzie było świetnie, gdzie w porządku, gdzie ładnie.
Dążenie do poprawy zostało odnotowane, lecz jeśli chcesz poprawić swój wynik, musisz próbować dalej.
No i zawsze są jakieś tam wyzwania premiowane, no to właśnie to może być fajne dla ludzi, którzy lubią wykręcać wyniki i
Ale czy myślisz, że to jest taka gra, w którą chciałbyś grać w którą chciałbyś grać na Xboxie One, czy raczej to tak, żeby taki mech?
zdecydowanie nie chciałbym, jeśli już patrzymy pod kątem jakby samej konsoli i jej jakby potencjału, no to to nie jest nic wielkiego. I też nie chciałbym w to grać jakoś specjalnie.
W ogóle byś nie chciał, nie podobać się.
Nie, nie, bez przesady. W sensie jest przyjemna, no taka nic wielkiego, ale jak już siedzisz, grasz, jest okej, jest fajnie.
A ile to kosztuje?
A nie mam pojęcia.
A, widzisz, nie przygotowałeś się. Czekaj, wyciągnę telefon.
Miarą klasy inżyniera jest nie tylko umiejętność.
Gdzieś mi spadł. O, jest. Opowiadaj.
Dobra, no i tutaj mamy bardziej klasyczny chyba przypadek tego trybu, gdzie mamy lukę w torze i musimy ją wypełnić jakoś. A, bezpiecznie, żeby to przeszło, a B, no w miarę ekscytująco. Tutaj dostaliśmy różne dodatki, czyli pętle i tak dalej, więc ja na początku zrobię kawałek zwykłego toru, a teraz przejdę do kreatora takiego, gdzie mamy właśnie różne elementy.
Nie ma ceny, to jest przed premierą w ogóle, dostępne od 6 marca.
Dopiero od 6? Serio? Myślałem, że już...
Ale się przygotowałeś.
No dostałem grę, to pograłem, no.
Ja nie wiem, który dzisiaj jest. Nie, dzisiaj jest piąty, tak?
Jest... Do tego <laughs> tutaj też nie jestem przygotowany.
Ty graj, ja sprawdzę.
Nie, no już. Piąty, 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 piąty. Okej. No i tutaj właśnie mamy zakładkę pętle i możemy Dobra, już zamotałem się. Postawić sobie pętlę. Ją oczywiście możemy pod dowolnym kątem sobie ustawiać, wykręcać ją. No ale my pójdziemy w klasyczne, bo chcemy, żeby ludzie przeżyli.
W sklepie w pudełku znalazłem za 140 zł, ale jest także wersja za 100 zł na Xboxa 360.
O, no proszę. No tak czy inaczej, no nie wiem, czy to jest koniecznie...
Jak na grę konsolową nową to tanio, ale jak na grę w ogóle to chyba dosyć drogo. Wyładowała nam się kamera na sam koniec, więc szybkim słowem podsumowania. Kupowałbyś czy byś nie kupował?
Za taką cenę bym raczej nie kupował, ale za niższą jak najbardziej. Gra jest po prostu przyjemna, jeśli ktoś ma ochotę się odprężyć, czy wykręcać wyniki i odpocząć też od wyborów moralnych i ciężkiej atmosfery wielu innych gier, to jak najbardziej gra jest do tego odpowiednia.